Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj premiera zdrapki. Nowa zdrapka za dziesięć złotych, Kopalnia Rubinów. W tym tygodniu Lotto nas trochę rozpieści, bo jeszcze nas czeka jedna premiera, ale to wznowienie, bo to będą chyba super linie z tego co kojarzę. A dzisiaj zdrapeczka Kopalnia Rubinów. Zasady proste, mamy symbole do odnalezienia. Jest to rubin albo skrzynka, która mnoży razy dwa wygraną. Zobaczymy, czy jakieś symbole znajdę wygrywające. Zdrapki są cztery, więc wkład w premierę to czterdzieści złotych. Stopni wygranych dziewięć, dziewiąty oczywiście zwrocik, dziesięć złotych, później mamy dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, a pierwszy stopień to jest pięćset tysięcy. Numerek dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, więc koniec paczki po kolei. Nie mogłam sobie niestety wybierać, bo to nie w tym punkcie kupowałam, co tam mogę sobie grzebać w zdrapkach, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zaczynamy. Rubiny albo skrzynki. Oby coś było. Cztery dychy do odzyskania. Mamy księżyc. Oj, ale brzydki druk jest. Dalej pierścionek, worek, monety, plik. Nie są takie, wiecie, ładne te symbole, tylko takie rozpikselowane. Znowu monety. O, i taka zdrapka jak, co to jest? Coś z diamentem, rubinem. Diamenty chyba. Bank, garniec, gwiazda, koniczyna, znowu bank, powtarzają się. Zegarek, gwiazda, a już chyba wiecie, co nie mieli po prostu co wymyślić i kolejna taka zapchaj dziura. Safe, to nie to. Portfel, znowu portfel, pierścionek, księżyc, nudy straszne, worek i garniec. No, nudy, nudy, nudy. Nic nowego. Znalazłam N. N co? N nie wiem, nie chce mi się szukać. Pusto. Kolejny numerek dwadzieścia trzy. No i sprawdzamy. Księżyc, monety, safe, plik, bank, znowu safe, dzwonek, worek, znowu monety i księżyc. Takie flaki z olejem, wiecie, bank, klucz, koniczyna, korale, zegarek, jest rubin, jest, no to będzie coś wygrane. Oby więcej niż zwrot za tą beznadziejną zdrapkę. Dalej szukamy znowu klucz, garnek, o, świnka i worek, ale rubinek jest i sprawdzamy. No, dycha cała, cała dycha. Jakie tu będą kontrolne? O ile je znajdę w ogóle. A, gdzieś po środku może. S. Jedno znalazłam, S. I drugie S. Dobra, dycha jest. Szał. Kolejna, dwadzieścia cztery. Mamy koniczynę, garniec, monety, sejf, klucz, gwiazdę, bank. Dalej księżyc, korale, koniczyna, znowu korale, znowu gwiazda i zegarek, monety, klucz, bank, księżyc, portfel, korona i zegarek. Nie ma wygranej. Jeszcze jedna zdrapka zostaje. A, M R. Też rozsypują te litery kontrolne, jakby nie mogli ich dać w jednym miejscu. Ostatnia, dwadzieścia pięć. Mamy pierścionek, dzwonek, zegarek, worek, koronę, plik, gwiazdę, księżyc, koniczynę, garniec, jest rubin, jest, no to dwie dychy będą. Połowa wkładu pewnie. Zegarek, koniczyna, plik, garniec, dzwonek, kurale, korona, świnka i księżyc. No dobra, sprawdzamy ten rubin, czy dycha. Pewnie dycha, bo co tam więcej dadzą. No jasne, czyli też będą S. Znalazłam jedno, drugie. Dobra, pół na pół dzisiaj. Dwie wygrały, dwie przegrały. dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć. Zdrapka, no jak to zdrapka? Nic nowego, więc nie popisali się. Czekam teraz na moje super linie nowe. Zobaczymy, może tam pójdzie lepiej. Dzisiaj dwie dychy odzyskane, dwie dychy w plecy. Zdrapka pewnie się pojawi gdzieś tam na kanale w miksach.
Jakichś. Zobaczymy, może później pójdzie lepiej. Dzisiaj to wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.